Witajcie serdecznie w programie Drony 123 Go. Dzisiaj tematem przewodnim będzie obróbka zdjęć, gdyż za oknem wieje, plucha i myślę, że jest to bardzo dobry czas, żeby troszeczkę posiedzieć nad postprodukcją i pokazać Wam kilka kluczowych rzeczy, które należy wziąć pod uwagę, jeżeli macie zamiar wyjść na wyższy szczebel, jeśli chodzi o Wasze zdjęcia. Słuchajcie, temat jest dosyć obszerny, dlatego ciężko jest objąć całość w jednym odcinku, ale postaram się wyselekcjonować kilka bardzo istotnych kwestii, które mogą wpłynąć na poprawę jakości Waszych zdjęć oraz nadaniu im jakiegoś znaczącego klimatu, żeby one po prostu nie zniknęły gdzieś pomiędzy innymi zdjęciami, gdzieś tam powiedzmy na różnych stronkach, jeżeli macie zamiar je umieszczać. Także do rzeczy, słuchajcie, podstawową rzeczą, którą ja na początku biorę pod uwagę, to wybór miejsca oraz dostosowanie do tego miejsca odpowiedniego klimatu. To znaczy, powiedzmy, jeżeli jedziemy gdzieś fotografować jakiś biurowiec, czyli najczęściej jest to nowoczesny budynek, należy zwrócić uwagę na jego, powiedzmy, futurystyczny kształt, ostre kontury, coś, co po prostu przyciągnie wzrok osoby oglądającej te zdjęcia. Na przykład, jak jedziecie, powiedzmy, w stronę starego centrum miasta, to oczywiście również musicie się zastanowić, co jest tutaj istotne. Czy planujecie zrobić klasyczną sesję, taką powiedzmy o lekko stonowanych kolorach, czy może właśnie w drugą stronę pójść, zrobić coś ekstraordynaryjnego, czyli podbić powiedzmy kolory, wyostrzyć zdjęcie, co powiedzmy wyróżni go na tle innych konkurencyjnych zdjęć, które możecie oglądać w internecie. Ja przypominam sobie moją sesję listopadową bądź październikową, gdy pojechałem do Nowej Huty, gdyż chciałem mieć po prostu zdjęcia również tej części Krakowa, ponieważ jest to dosyć popularne miejsce do wykonywania zdjęć, w szczególności gdy mówimy o centrum Nowej Huty, czyli tam, gdzie mieści się skrzyżowanie Ronalda Reagana, tam gdzie dawniej był pomnik Lenina. I cóż, zrobiłem swoją sesję w porze nocnej, natomiast jak przyjechałem do domu, zobaczyłem, że te zdjęcia po prostu są nudne, zwyczajne. Oczywiście Można było się pokusić, próbować coś wyciągnąć z tych zdjęć. Natomiast stwierdziłem, że zostawię je chwilowo na bok i wróciłem parę dni temu do nich, gdyż dostałem natchnienia. Natchnienia, ponieważ oglądając prozaicznie film fantastyczny o mieście Gotham City, gdzie kolory były bardzo mroczne tego miasta, stwierdziłem, że postaram się je przenieść właśnie na płaszczyznę tej Nowej Huty. I co zrobiłem? Oczywiście na początku chciałem odkolorować część tego zdjęcia, żeby nadać mu bardziej mrocznego charakteru, czyli ten fragment z budynkami zwyczajnie wziąłem i odbarwiłem. A części, tam gdzie jest droga, podbiłem kolory, wyostrzyłem część również budynków i zdjęcie nabrało zupełnie innego klimatu. I moja uwaga do Was. Jeżeli nie macie pomysłu na Wasze zdjęcie, a jedziecie na jakąś sesję, warto ją odsunąć troszkę w czasie i kiedy doznacie pewnego rodzaju natchnienia, warto do takiej sesji wrócić, tak właśnie jak ja zrobiłem.
I przejdźmy już do konkretnego przypadku. Pragnę jednak nadmienić, że obróbka zdjęć będzie wykonywana za pomocą programu Photoshop, gdyż uważam, że jest to najbardziej chyba popularny program właśnie do prowadzenia edycji zdjęć. W pierwszej kolejności, jak wybierzemy sobie jakieś zdjęcie, ja wybieram sobie tutaj zdjęcie Teatru Słowackiego. Jest to zdjęcie zrobione z jednej moich nocnych sesji zdjęciowych. To w pierwszej kolejności pojawi Wam się okno, gdzie będziecie mieć do dyspozycji ustawienia takich parametrów jak ekspozycja, kontrast, światło, cienie, kolory białe oraz czarne, a następnie wybór tekstury, przejrzystości zdjęcia, usuwania ewentualnego zamglenia, a także ustawianie jaskrawości oraz nasycenia. I w tym wypadku zwróćcie uwagę, że jest to zdjęcie zrobione nocą. Ja sobie to zdjęcie delikatnie rozjaśnię. Jednakże zwróćcie uwagę, że nie tylko te ciemne miejsca zaczynają się rozświetlać podczas dodania ekspozycji, ale również jasne pola na tym zdjęciu. Także musimy tutaj dodać kolejne parametry. A mianowicie obniżymy sobie troszeczkę ilość światła może. Zobaczymy, co się stanie. Tak, w tym momencie Czarne, ciemne miejsca na zdjęciu wciąż są w miarę widoczne, natomiast tam, gdzie było za dużo światła, troszeczkę sobie ujęliśmy i wygląda to zdjęcie już lepiej. Dodajmy może troszeczkę więcej kontrastu. Zobaczymy, co się stanie. Zaczynają się nam te czarne kolorki robić jeszcze bardziej czarne. A spróbujmy przesunąć suwak w drugą stronę. No zaczyna się robić zdjęcie takie troszeczkę matowe. Więc ja bym proponował tutaj minimalnie podbić kontrast, powiedzmy na 4 i co ważne, troszeczkę dodać parametru cieni, gdyż w tym wypadku, jeżeli sobie dodamy ten parametr, to zdjęcie nam się tam, gdzie było ciemne, tam, gdzie były cienie, rozjaśni. Powiedzmy, dodajmy go no bezpiecznie na 30. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo to nie będzie jedyna edycja tego zdjęcia, tylko taka wstępna. Jeśli chodzi o kolory białe, spróbujmy troszeczkę ująć, zobaczymy, co się stanie. No tak, zaczyna się to zdjęcie robić coraz bardziej wyraźne. W tym momencie nie chciałbym jakby przedstawić Wam tego zdjęcia przez pryzmat nadawania temu zdjęciu jakiegoś efektu. Natomiast chcę zrobić to zdjęcie jak najbardziej wyraźne. Powiedzmy, czarne zostawimy tak jak jest, ponieważ nie chcemy przyciemniać tych miejsc, gdzie są ciemne kolorki jeszcze bardziej. Natomiast troszkę wyostrzmy to zdjęcie. Dodajmy troszkę tekstury. Niewiele, żeby nie przesadzić. Troszeczkę większej przejrzystości. I usuńmy troszkę zamglenie. Zwłaszcza tam, gdzie jest w górnym lewym rogu, powiedzmy taka mgiełka. Tak jak mówię, nie zależy nam na tutaj wprowadzaniu jakiegoś dodatkowego efektu, natomiast chciałbym pokazać Wam, jak zrobić takie zdjęcie poprawne, wyraziste. Jaskrawości bym może tutaj na razie nie dodawał, nasycenia też nie. I otwórzmy to zdjęcie, żeby zobaczyć, jak ono będzie wyglądało po pierwszej edycji. Powiększmy sobie, z lewej strony mamy lupkę, żeby widzieć troszkę więcej, jak to zdjęcie w tym momencie wygląda. I w pierwszej kolejności, co ja robię, to wchodzę w obraz dopasowania i tutaj są, powiedzmy, takie podstawowe parametry, które możemy pozmieniać, pododawać, poujmować, żeby to zdjęcie było jeszcze bardziej ładne.
Wejdźmy w pierwszej kolejności w cienie i podświetlenia. Spójrzcie. Ta wartość cieni jest zdecydowanie za wysoko ustawiona, ale pokazuje nam tutaj możliwości tego programu, jak bardzo możemy rozjaśnić nawet te miejsca zamglone. I to nie chodzi tutaj w tym momencie o przedstawienie jakości tego zdjęcia, tylko jakie możliwości daje nam ten program. Ale żeby zrobić to zdjęcie ładne, obniżmy te cienie do powiedzmy wartości będzie plus 4. Stopień światła, jaki obniżymy, to automatycznie tam, gdzie mamy powiedzmy latarnie, światła uliczne, one nam troszeczkę się, że tak powiem, obniżą. Ta wartość, ten stopień światła się obniży, ale nie zależy nam na tym, żeby te światła jak najmniej wyeksponować. Zróbmy tak, żeby powiedzmy to zdjęcie było troszeczkę mniej rozświetlone. Także stopień światła ustawiam na 10 i lecimy dalej. Słuchajcie, jeżeli zależy Wam na przykład, żeby powiedzmy dodać bądź ująć w pewnych miejscach saturacji, to oczywiście taka opcja również jest. Wchodzimy również w obraz dopasowania i wchodzimy w jaskrawość bądź barwę nasycenia. Ale wejdźmy w pierwszej kolejności w jaskrawość. Jeżeli dodamy jaskrawości, spójrzcie, jak sporo kolorów nam tutaj przybyło. Dodajmy również nasycenia i to zdjęcie zaczyna przypominać choinkę świąteczną. Oczywiście jest to tylko przykład, żeby Wam pokazać, jak można to zdjęcie wyedytować w jakiś powiedzmy taki ekstraordynaryjny sposób. Ale zostawmy może nasycenie, ponieważ uważam, że poziom nasycenia tego zdjęcia jest dosyć fajny. Natomiast co można zrobić z tym zdjęciem więcej? Można na przykład wziąć i załóżmy, zaznaczyć jakiś konkretny punkt na zdjęciu. Po lewej stronie mamy taki panel, musimy najechać na pędzelek, czyli tam, gdzie jest szybkie zaznaczanie. A następnie dajmy plusik, czyli to, co chcemy powiedzmy zaznaczyć, co nas interesuje. Czyli, no cóż, niech będzie ten Teatr Słowackiego. Zaznaczamy, on tutaj nam inteligentnie stara się zaznaczyć fragmenty zdjęcia, które nas interesować będą. Tak jak mówię, nie zależy mi tutaj bardzo, żeby pokazać Wam idealnie zaznaczony obrys tego teatru, ale pokazać Wam, co się stanie, jeżeli będziemy eksperymentować właśnie z tą częścią zdjęcia. Wchodzimy następnie w obraz I załóżmy, powiedzmy, dajmy sobie ekspozycję i dodajmy tej ekspozycji. Spójrzcie, jak tylko ten fragment zdjęcia się nam rozjaśnia. Bądź ujmijmy ekspozycji, ten fragment również zdjęcia będzie nam się przyciemniał. Tak samo z korektą kolorów i gamą będzie dokładnie tak samo. I to samo możemy zrobić na przykład z saturacją. Czyli jeżeli wejdziemy na jaskrawość i powiedzmy chcemy ten fragment zdjęcia tylko i wyłącznie odbarwić, więc obniżamy nasycenie i Teatr Słowackiego jest w czarno-białych kolorach. I cóż, weźmy teraz na tapetę troszkę inny rodzaj zdjęcia, czyli nie taką typową panoramę, ale pojedynczy obiekt, czyli w tym wypadku pieska siedzącego na kanapie. Spójrzcie, to co w pierwszej kolejności rzuca mi się w oczy, to dość nietypowy kadr, czyli taki w kształcie niemalże kwadratu. A zatem możemy sobie ten kadr zmienić, klikając z lewej strony na kadry, a następnie u góry ustawiając sobie taki, który nas interesuje. Ja ustawię sobie 16:9. A dlaczego taki? Ponieważ jest to kadr, który jest chyba najbardziej popularny na chociażby mediach społecznościowych. Albo taki, który możecie ustawić chociażby na ekranie waszego komputera. Także klikamy u góry z prawej strony na OK, zatwierdzając taki kadr, który nas interesuje. I co możemy zrobić dalej? Powiększmy sobie go może, klikając na lupkę i zobaczmy szczegóły tego zdjęcia. I pierwsze, to co rzuca mi się w oczy, to rozmazane futerko. Także możemy je oczywiście spróbować wyostrzyć. I to, co robimy na początku, to klikamy z lewej strony na pędzelek z szybkim zaznaczaniem. A następnie obrysowujemy ten fragment zdjęcia, czyli to futerko, który chcemy wyedytować. I nie martwcie się, że tak jak w tym wypadku kawałek zdjęcia nam się zaznaczy, ten co nas nie interesuje, ponieważ z łatwością możemy je odznaczyć, klikając na pędzelek z minusem i analogicznie obrysowując ten fragment zdjęcia, którego nie będziemy brać pod edycję. I co robimy w dalszej kolejności? Wchodzimy na filtr, a następnie schodzimy w dół pod pozycję wyostrzanie i ustawiamy inteligentne wyostrzanie.
I spójrzmy, co się stało z tym zdjęciem. Oczywiście, jeżeli odklikniemy podgląd, to zobaczymy, jak to zdjęcie wyglądało przed edycją. Natomiast jeżeli ponownie klikniemy na podgląd, to widzimy właśnie, jak te parametry wpływają bezpośrednio na edycję tego zdjęcia. Można oczywiście poeksperymentować z suwakami, przesuwając je w lewo bądź w prawo. I dla przykładu spójrzcie, jak promień zmienił się, jeżeli przesunęliśmy go znacznie w prawo, dlatego obniżmy go, powiedzmy na 3,5 piksela i zatwierdźmy przyciskiem OK. I to zdjęcie już częściowo wygląda korzystniej. Ale czy to oznacza, że to wszystko, co możemy zrobić z tym zdjęciem? Oczywiście, że nie. Możemy na przykład spróbować je jeszcze odszumić. I jest to bardzo fajne ustawienie, które sprawia, że zdjęcie wygląda jeszcze bardziej korzystnie. A samo odszumianie zdecydowanie wyostrza nam obraz. I jak możemy to zrobić? Kliknijmy na filtr, a następnie zejdźmy w dół pod pozycję szum, a następnie redukcja szumu. I analogicznie zobaczmy, co się stało ze zdjęciem. No, to zdjęcie już zaczyna wyglądać znacznie korzystniej. I jeżeli odklikniemy podgląd, to zobaczymy, jak ono wyglądało przed edycją. I spójrzcie, przed edycją wyglądało ono bardziej zaszumione. Natomiast z tymi parametrami ustawionymi, jeżeli klikniemy na podgląd, widzimy, że to zdjęcie nam się wyostrza. Jest bardziej wyraźne. I w tym momencie już widzicie, że to zdjęcie nabiera odpowiedniego charakteru. Ale czy to wszystko, co możemy zrobić ze zdjęciem? Oczywiście, że z tym zdjęciem możemy zrobić znacznie więcej. Natomiast z takich najbardziej istotnych ustawień, które uważam są podstawowymi parametrami, to właśnie te, które Wam pokazałem przed chwilą. Ale możemy na przykład chociażby jeszcze je podpisać własnym znakiem wodnym. I jak to zrobić? Kliknijmy na plik, następnie na umieść osadzone i kliknijmy tutaj na, w tym wypadku, moje logo. Dajmy umieść i pojawia się logo mojego programu, czyli Drony 123 Go Art and Crafts. Oczywiście to logo możemy powiększyć, pomniejszyć, a następnie ustawić w ten fragment zdjęcia, gdzie nas to interesuje. A następnie kliknijmy OK i zdjęcie już jest gotowe.
I oczywiście dokonując edycji jakiegoś zdjęcia, najczęściej myślimy o tym, żeby zdjęcie wyostrzyć, czyli wyedytować je w taki sposób, żeby było ono jak najbardziej czytelne dla osoby, która będzie go oglądać. Natomiast na sam koniec chciałbym Wam pokazać, jak zrobić tak zwany efekt makiety, czyli pójdziemy dokładnie w drugą stronę. Zamiast odszumiać zdjęcie i wyostrzać, będziemy je rozmywać. I spójrzcie na przykładzie tego zdjęcia, czyli w tym wypadku panoramy miasta Szczawnica. Powiększmy sobie może to zdjęcie. I w pierwszej kolejności, żeby zdjęcie wyglądało jak typowa makieta, musimy sobie je wykadrować w taki sposób, żeby nie było widać nieba. Czyli zaznaczmy sobie może ten fragment zdjęcia, żeby nam się zmniejszył. Tak. Może troszeczkę go po bokach utnijmy, zwłaszcza z prawej strony. I zatwierdźmy. I co dalej? Również używamy szybkiego zaznaczania, czyli z lewej strony zaznaczamy ten fragment zdjęcia, który chcemy edytować, czyli w tym wypadku będę sobie obrysował wszystko, co jest wokół ryneczku. Plusikiem zaznaczamy ten fragment zdjęcia, tak jak mówię, który będziemy edytować, czyli będziemy go rozmywać w tym wypadku, żeby właśnie stworzyć taki efekt makiety. Ja pamiętam z dawnych czasów bardzo popularne były makiety lokomotyw. Osobiście sam posiadałem coś takiego i te makiety oczywiście miały typowy charakter i na podstawie tego zdjęcia postaram się właśnie dla Was stworzyć coś na kształt takiej makiety. Czyli tutaj niestety troszeczkę jest żmudnej roboty, gdyż musimy dokładnie zaznaczyć całość zdjęcia, który będziemy edytować, czyli w tym wypadku będziemy je rozmywać. Tutaj jeszcze ten fragment może zostawmy niezaznaczony, gdyż nie chcemy akurat tego ryneczku rozmywać. Natomiast całość pozostałą będziemy poddawać właśnie takiej edycji. I cóż, jeszcze tutaj jest kawałeczek. To jest troszkę żmudna praca, ale nie taka, że tak powiem, bardzo wymagająca. I cóż, w pierwszej kolejności wejdźmy sobie w filtry, w rozmycie i wejdźmy sobie w rozmycie gaussowskie. I spójrzcie, że już częściowo to zdjęcie nam się rozmyło. Następnie zatwierdźmy. I co robimy dalej? Powiększamy ten okrąg, żeby to zdjęcie było troszeczkę Bardziej rozmyte na jego krawędziach, a mniej rozmyte wokół obiektu, który chcemy jakby przedstawić jako właśnie ten fragment makiety, który jest w pierwszym planie. I cóż, spróbujmy jeszcze raz go rozmyć. Czyli wchodzimy, tak jak poprzednio, w filtr, rozmycie, rozmycie gaussowskie i ponawiamy proces raz jeszcze, klikając na OK. I spróbujmy powtórzyć raz jeszcze ten proces, poszerzając jeszcze troszeczkę okrąg, który będzie rozmywany. Właściwie to może nawet nie okrąg, co po prostu ten fragment zdjęcia, który jest najbliżej naszego obiektu, żeby był jak najmniej rozmyty, natomiast na brzegach całość, żeby się nam ładnie rozmyła. Można byłoby się z tym zdjęciem jeszcze troszkę bardziej pobawić, ale spójrzcie, wstępny efekt udało nam się osiągnąć. Centrum zdjęcia, czyli tam, gdzie jest ryneczek, jest mocno wyostrzony i faktycznie wygląda ono jak taka typowa makieta. I jeśli chodzi o sam program, czyli Photoshop, można tutaj zrobić naprawdę cuda i można pokusić się o edycję naprawdę zdjęcia w ekstraordynaryjny sposób i nadać takiemu zdjęciu jakiegoś indywidualnego klimatu, tudzież próbować zrobić jakiś efekt, chociażby taki jak tutaj mamy na tym zdjęciu, czyli efekt makiety. I to w większości wszystko, co chciałem Wam przedstawić w tym odcinku. Oczywiście edycja zdjęć jest procesem bardzo złożonym i można byłoby na ten temat rozmawiać dzień bądź dwa. Natomiast z mojego punktu widzenia te funkcje, które Wam przedstawiłem w tym odcinku, są chyba najbardziej użyteczne, podstawowe, które na pewno Wam się przydadzą. A jeżeli chcielibyście się podzielić swoimi jakimiś fajnymi fotkami, oczywiście zachęcam do pozostawiania swoich fotosów poniżej w komentarzach. Zachęcam Was również do pozostawiania Waszych lajków oraz subskrypcji, co da mi dodatkową motywację do kręcenia kolejnych odcinków dla Was. A tymczasem dziękuję serdecznie i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!